Chciałabym powitać Państwa na jubileuszowej wystawie malarstwa Marii Jędrzejczyk. Jest to 50-lecie twórczości. Wystawa nosi tytuł Powiew wiosny. Zanim przejdziemy może do samej wystawy, chciałabym porozmawiać z Tobą o takich początkach może Twojej twórczości, też o Twoich profesorach na Akademii. Wiem, że byłaś studentką profesora Żuławskiego. Myślę, że masz też sporo do powiedzenia o tych postaciach, które w tej chwili są postaciami już, można powiedzieć, legendarnymi.
Na studia dzienne na architekturze wnętrz zdecydowałam się stosunkowo późno. Byłam już rok po ślubie. Jak zdawałam egzamin wstępny, byłam w 9. miesiącu ciąży. Także zdążyłam urodzić dziecko i dowiedzieć się, że zostałam przyjęta mimo ogromnej konkurencji w tym czasie, kilkanaście osób na jedno miejsce. Tak naprawdę to ta architektura wnętrz niekoniecznie była moim jedynym marzeniem. Tak się trochę wahałam między malarstwem, rzeźbą. No więc jeżeli chodzi, może przejdę do profesorów. Dostałam się na studia ku mojemu zaskoczeniu, bo zdawałam sobie tak na wszelki wypadek te egzaminy. Nie bardzo wierzyłam, że zostanę przyjęta. Nie miałam żadnych koneksji, żadnych znajomości. I w dodatku ta ciąża, 9. miesiąc. No więc, ponieważ zostałam przyjęta, no to musiałam zacząć te studia i studiować. Ale tak jak mówię, że wahałam się między, te kierunki były wszystkie dla mnie pociągające. Rzeźba tak samo mocno, twoja rzeźba, tak samo mocno no, jak malarstwo, a wcześniej jeszcze inne rzeczy mnie pociągały, takie jak pisanie, taniec. Także nie zdążyłam. Prawdopodobnie gdyby to wszystko ode mnie zależało, to karierę zaczęłabym w wieku lat 9, bo zaczęłabym chodzić do szkoły baletowej, ale nie było komu mnie tam zawozić, zaprowadzać do tej szkoły. Ale to tak jest, jak jest, no tak widocznie miało być. Bardzo jestem zadowolona z tego, że los mój się właśnie tak potoczył, bo dzięki temu, tej twórczości, którą uprawiam w różny sposób, czuję się silniejsza, mocniejsza, to daje dużo siły. A jeżeli chodzi o profesorów, których pamiętam, którzy byli najważniejsi, to było takich trzech.
Profesor Żuławski na malarstwie, który był niesamowity, zupełnie prawdziwy artysta, wolna dusza, który miał taki bardzo, powiedziałabym, skrótowy stosunek do nauczania. Robił na przykład ironiczne korekty. To mi się bardzo podobało i to było niesamowite zupełnie. Poza tym profesor Haupt. Bardzo wielka dyscyplina intelektualna, niesamowity człowiek zupełnie. Byłam z nim zauroczona. Także są to osoby, które wywarły wpływ na mój rozwój i dzięki nim dosyć wcześnie poczułam w sobie taką energię twórczą. Bardzo ważny był również dla mnie profesor Adam Smolana na rzeźbie, który potrafił znaleźć takie miejsca pomiędzy różnymi dziedzinami sztuki. On widział globalnie sztukę. Architektura i rzeźba, malarstwo, to wszystko dla niego było jedno. On po prostu integralnie widział sztukę. Także nie każdemu to jest dane. Nie tylko, że w jakimś tam obrębie rysunku czy konkretnej rzeźby. On to po prostu dzięki temu to był niesamowity intelekt, ten Adam Smolana też. Także ci trzej w zasadzie w tym czasie, kiedy ja w 1974 roku zrobiłam dyplom, w tym czasie ci trzej, z którymi miałam do czynienia, najbardziej mi utkwili w pamięci. Oczywiście pojawiali się jako młodsi pracownicy naukowi dzisiejsi profesorowie, ale znałam ich także właściwie od dziecka, od Oseska, jako takich prawie kolegów moich na studiach. Wrośli dzisiaj na profesorów, ale tak jak mówię, no, takie podwaliny, taki grunt, takie podstawy myślenia, samodzielnego myślenia twórczego, to właśnie ci trzej artyści, ci trzej profesorowie utkwili mi w pamięci i zaważyli na moim rozwoju. A zwłaszcza też w szczególny sposób profesor Smolana, który miał zajęcia też właśnie z takiej kształtowania przestrzeni architektonicznej.
Mhm.
Szkoda, że ich z nami już nie ma, że nie mogą się dzielić tym potencjałem, tym bogactwem, którym dysponowali.
Tak, niektórzy są jednak nie do zastąpienia. No ale nawiązując do twojej edukacji, ona jest taka troszeczkę nietypowa i przeglądając twoją biografię artystyczną, ma się wrażenie, że cały czas się uczysz czegoś nowego. Chodzi mi o na przykład szkołę filmową, pedagogiczną, tak, tego chyba jest tam u ciebie sporo. Chciałam, żebyś opowiedziała o innych też fascynacjach twoich, na przykład filmem. Skończyłaś Wydział Scenopisania chyba.
Tak, no właśnie z tej racji, że lubię pisać i pisanie sprawia mi frajdę, chociaż niestety nie starcza mi na to czasu, żeby wszystko naraz <laughs> robić, nie da się. Ale tak jak mówię, impuls i potrzeba jest tak silna wyrażania swoich emocji, bo inaczej pewnie od tych emocji bym pękła. Eksplodowałabym. Muszę po prostu pewne rzeczy robić. Już teraz w tej chwili ledwo powiesiłam to osobiście, własnoręcznie tą wystawę. To ledwo to zrobiłam, to już jestem pełna następnych pomysłów. Jest to taki niepokój, który jednak w człowieku tkwi. I zawsze miałam takie bolesne uczucie przemijalności i upływu czasu, że ten czas, że każdy dzień, każdą chwilę trzeba wykorzystać, że ten czas już nie wróci, ta chwila dzisiejsza nie powtórzy się, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, że człowiek musi ten czas, który mu jest dany, wykorzystać, nie zmarnować, że dbając o własny rozwój, człowiek ma szansę ten czas trochę zatrzymać, trochę go wyeksploatować, bo czas się obchodzi z nami bez litości.
Czyli sztuka jako taki zasobnik, tak? Czasowy.
Tak, tak, tak. No zresztą, tak jak powiedziano, że życie mija, a sztuka trwa.
Ciekawe.
I pewnie ta potrzeba tworzenia czegoś, co po nas zostanie. No cudownie byłoby, gdybym mogła tworzyć jakieś fajne rzeźby w granicie i bym wiedziała, że przez wieki nie uda się nikomu tego zniszczyć.
Reasumując, piszesz, tak? Piszesz scenariusze?
Książki, opowiadania?
No, w tej chwili piszę książkę wywiad, książkę o witrażach, które dane mi było popełnić w Afryce, w Togo, w kilku kościołach Togo.
No będę chciała też, żebyś o tym opowiedziała, tak.
I tam spotkałam, w zasadzie to już w tym momencie, kiedy zaczęłam pisać o tych witrażach, o tym, co się tam wydarzyło, co się dzieje, bo w dalszym ciągu współpracuję z misjonarzami w Togo, to tam spotkałam ludzi, którzy mnie zafascynowali, a zwłaszcza jednego, taki właściwie duchowy guru, to jest ojciec Marian Szwark. To jest człowiek, który tam jest prawie 50 lat.
Ale tak uściślijmy, bo chodzi o jakie miejsce w Togo.
Basar, Lome i Sokode. To są trzy takie bardzo ważne miejscowości i tam powstało kilkadziesiąt, prawie 100 moich witraży i w dalszym ciągu powstają, bo w kaplicach, kościołach, tak, tak.
W kaplicach i kościołach. Przypomnijmy, że jest to taki rejon zdominowany przez społeczności muzułmańskie, więc chyba dosyć trudny, prawda?
Tak, właśnie taką, pewnie stąd, bo tam wszelkie funkcje takie w hierarchii kościelnej zajmują miejscowi Togijczycy, nie biali Europejczycy, którzy przyjeżdżają tam do pracy, ale po prostu oni wyrastają na biskupów, na proboszczów, biskupów.
Trudny czas.
No w tej chwili jest ich całkiem sporo. Oni są bardzo pojętni, są bardzo zdolni ludzie, bardzo pojętni, bardzo mądrzy. I biskup w Sokode miał taki problem, bo tam była taka stuletnia kaplica, stuletni kościół w zasadzie to była, nazywany katedrą, który był opuszczony. Nie było okien, nie było drzwi, tam hulały, o jaszczurki to oczywiście, zwierzaki.
Jakie to były lata?
To był, jak był instalacja już witraży w 93 roku.
No twoja przygoda z Togo, że tak to nazwijmy, zaczęła się troszeczkę wcześniej, chyba jeszcze w latach 70.
Tam byłam, tak. Wcześniej, tak.
pod koniec, tak?
Tak, tak w Basar, tam robiłam taką kaplicę. Pierwsza moja przygoda z tymi witrażami to była, przyjechał świętej pamięci ksiądz Śliwka, Eugeniusz Śliwka, znana postać na Wybrzeżu, taki animator kultury w środowisku i artystów, i w środowisku ludzi związanych z Kościołem.
Przyjechał do mnie z propozycją, z prośbą, żebym zrobiła projekty witraży dla nowo powstającej kaplicy w Bassar. I mówi, że no, to jest bardzo ważne, bo to jest język wizualny, to komunikacja wizualna z miejscowymi ludźmi, którzy mówią, posługują się wieloma językami, narzeczami, a językiem urzędowym jest francuski. I komunikacja z nimi jest taka, ci bardziej lepiej wykształceni to po francusku, a ci mniej to na rzeczy. No ale trzeba do każdego trafić. No i to była taka Biblia w obrazkach. No, zaprojektowałam postacie Świętej Rodziny, Matkę Boską, Jezusa, Świętego Józefa, inne postacie z katechizmu pokazałam jako Togijczyków. I to mnie się osobiście podobało, bo tym ciemnoskórym ludziom jest do twarzy we wszystkim, w każdym kolorze, w bielach, w szarościach, w ostrych kolorach. Są po prostu urodziwi. I na witrażach to wyglądało fajnie, efektownie. Te obrazy takie właśnie. No i udało mi się to zainstalować i to się bardzo, efekty mojej pracy zostały zrealizowane i bardzo się spodobało temu biskupowi w Sokode, temu Togijczykowi, który postanowił zamówić większą ilość tych witraży, bo tam tych było 6 tylko, tych witraży dla kilkunastu okien, to w sumie było 24 witraże, kilkunastu okien dla katedry, ponadstuletniej katedry w Sokode. I powiedział tak: ja wiem, że rodzina święta to nie byli Togijczycy, to nie byli Afrykanie i to nie muszą być Afrykanie, także żeby zrobić tak jak chcemy, ale bardzo prosi o takie witraże. No więc trochę odeszłam od tych postaci czarnoskórych, wprowadziłam taki bardziej umiarkowany kolor pośredni między białym a czarnym. No i zaprojektowałam serię tych okien. I ten biskup bardzo, to trwało trochę, bo były zamieszki w Togo. I witraże wykonane pod moim nadzorem w Gdańsku były zawiezione statkiem, popłynęły statkiem do Lome, do stolicy Togo. I tam musiały niestety parę ładnych tygodni, nawet miesięcy czekać na rozładunek. Stały na redzie, bo statek nie mógł wpłynąć do Lome. I ten biedny biskup wyczekiwał, czekał, czekał, czekał.
Nie doczekał się. Kiedy już ten statek wpłynął i został rozładowany, to biskup umarł.
O, Boże.
Zanim zobaczył te witraże na własne oczy. Jest pochowany w tej chwili w katedrze i ogląda je na miejscu. Ma stale je na co dzień, można powiedzieć. No, skoro nie udało mu się zobaczyć wcześniej, to jednak został tymi witrażami tam jest z nimi razem po prostu. Także jest to taka przygoda, która ciągle trwa i ciągle jakoś tak emocjonalnie. Oczywiście mój pobyt w Togo, kilkumiesięczny, też no, w jakiś sposób wpłynął na moje życie, bo to też były przeżycia niesamowite. Oczywiście to było wszystko. Widocznie miałam dostatecznie dużo odwagi, żeby tam być tyle czasu, bo to jest duże ryzyko dla białego człowieka tam. Jak 150 lat temu przyjeżdżali pierwsi biali i zatrzymywali się w Lome, to po prostu nie udawało im się zejść na ląd, bo już dopadały ich choroby tropikalne, a jeszcze nie potrafili sobie z nimi radzić. I tak właśnie i pamiętam właśnie taki cmentarz w Lome, w którym są pochowani ci pierwsi przybysze, którzy pojawili się w Afryce. No ale tak wracając do tej Afryki, to właśnie najbardziej <clears throat> podziwiam to, co misjonarze robią dla tych ludzi, jak ratują ich życie, jak takie choroby jak trąd, jak wiele innych chorób, jak przede wszystkim tam między innymi dzięki nim, dzięki ich aktywności wydłuża się średnia życia Togijczyków. To było 50 lat. Kiedy ja byłam, to średnia wieku wynosiła 50 lat. Umierali bardzo szybko. Duża śmiertelność wśród niemowląt, wśród dzieci. Ci ludzie nie zdążyli się wyedukować, a już umierali. Nie zdążyli się nauczyć czegoś, tworzyć jakiejś adekwatnej do czasów, w których żyjemy, kultury. A to się wszystko zmienia dzięki nim, dzięki temu, że ktoś tam się poświęcił, że ktoś na co dzień ciężko pracuje.
Mhm.
Dzięki temu mamy taką sytuację, że to się zmienia, że świat się zmienia na lepszy dzięki właśnie takim ludziom, no, że jednak nie jesteśmy obojętni wobec tych, którym trzeba pomóc. Się nie da się uniknąć tej pomocy.
Dokładnie tak, ale przenieśmy się teraz i w czasie, i przestrzeni. Jesteśmy na wystawie, która jest takim podsumowaniem Twoich 50 lat twórczości.
Jeżeli chodzi o malarstwo, to wydaje się, że takim twoim motywem przewodnim jest morze, woda. Nawet twój pseudonim artystyczny Marina też nawiązuje do tego właśnie, tak, do przystani.
Przystani.
Chciałabym, żebyś może opowiedziała o tych pracach, które dzisiaj możemy oglądać. Są to prace, widzę, że pracujesz cyklami, tak? Są takie tryptyki, które składają się na pewną całość. Co byś mogła opowiedzieć o tych pracach? Jakoś może rozwinąć ten temat.
No więc malarstwo jest dla mnie taką powtarzającą się podróżą, przygodą. I nie lubię wracać do tego, co było. A czy temat pewnie, że trzymam się pewnych tendencji, pewnych zainteresowań. Urodziłam się nad morzem, kocham morze, kocham plaży. Jestem dumna z tego, że mamy to morze do dyspozycji tutaj, że Bałtyk jest w zasięgu naszej ręki. Ale no, woda to życie. Ale tak już, żeby nie lać wody na temat wody. <laughs> Chodzi o to, że jednak jest to wdzięczny temat. Ja bardzo dobrze się czuję w technice akwareli. I kiedyś popełniłam szereg, których już nie posiadam, bo rozdałam te akwarele w technice akwareli. Ale tym razem postanowiłam spróbować sił malując akrylem na płótnie. I dlatego te farby są takie rozwodnione i próbują nawiązać do akwareli.
Do techniki akwareli, tak.
I na pewno w tej jest, ponieważ to malowałam, to są ciepłe jeszcze, <laughs> świeże obrazy, na pewno one są wyrazem pewnego stanu ducha, niepokoju, który w każdym z nas w tej chwili siedzi. Tego się nie da uniknąć.
Mhm.
Także
No zwłaszcza te obrazy, które tutaj wiszą za nami, prawda? To są takie dosyć
tak, takie covidowe, COVID w ruchu.
troszkę mroczne takie.
No właśnie, zawsze mi się wydawało, że kolory gorące, ciepłe, czerwone to jakaś taka radość. A tymczasem można, dla mnie samej jest zaskoczeniem to, że temat może w takich gorących kolorach być mroczny, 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 niepokojący, tak.
No i takie wywołujące troszeczkę niepokój, prawda?
I no może człowiek ze swoimi własnymi niepokojami też sobie w ten sposób radzi, że to robi.
Wspominałaś o takiej ważnej roli katarzis, takiego oczyszczenia właśnie, jaką jest sztuka dla ciebie.
Tak, ale też dla mnie to jest, ja myślę, że gdybym ja nie tworzyła, nie miała tej możliwości, tych umiejętności, które w jakiś sposób też się w końcu jakoś rozwijają, to bym może potrzebowała psychiatry, psychologa, <laughs> nie wiem, bo to życie jest takie trudne, że do udźwignięcia czasami, do rozwiązania. I wydaje mi się, że to wielkie szczęście, że mamy coś takiego jak twórczość. Dla mnie twórczością może być gotowanie fajnych posiłków. Twórczość to jest bardzo szerokie pojęcie. Można twórczo sprzątać, można twórczo szyć ciuchy. Bardzo lubię szyć. Moją pasją jest samodzielne szycie, w ogóle samodzielność.
Mhm.
Samodzielne tworzenie nowych vintage, wykorzystywanie starych przedmiotów, aktualizowanie ich funkcji. Maluję meble, maluję, zmieniam, wyciągam stare jakieś ciuchy, które po prostu którym daję nowe życie.
Mhm. Rozumiem, ale też bardzo taką istotną rzeczą w naszym zawodzie jest to, że możemy się tymi naszymi fascynacjami dzielić z innymi. I dzięki temu jesteśmy dzisiaj na Twojej wystawie. Przypomnę, że wystawa będzie trwała do 10 maja.
Do 10 maja.
W związku z sytuacją covidową, która nie wiadomo jak się do tego 10 maja rozwinie. W tej chwili można Twoją wystawę oglądać niejako przy okazji, chociaż nie jest to właściwe słowo, odwiedzając biuro ZPAP.
No ja chciałam przede wszystkim podziękować Tobie, jak kuratorce tej wystawy, osobie, która, ja znam, wiem, na czym to polega, z takim poświęceniem pracuje na rzecz innych, a sama jesteś artystką, rzeźbiarką i dla ciebie to też jest taki rodzaj wyrzeczenia. Dajesz w prezencie swój czas ludziom, którzy twojej opieki potrzebują, artystom.
<laughs> Bardzo dziękuję, ale to nie o mnie dzisiaj mieliśmy mówić. <laughs>
No widzicie, tak widocznie nie umiem siebie tutaj reklamować. <laughs>
Bardzo, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę.
No dziękuję Ci bardzo, Grażynko.